Też, czego ja tak bardzo, bardzo nie lubię i wydaje mi się, że dużo ludzi może też podobnie odczuwać, to jest taki stan takiego zagubienia, takiego, który bardzo blokuje i wynika z tego, że jest po prostu wszystkiego za dużo, za dużo wymagań, za dużo napływu informacji zorientowanej na to i ukierunkowanej na to, co człowiek powinien w życiu w ogóle robić, jak to robić. No, takich wszystkich, nie wiem, może z, z, e, związanych z zbyt wielką ilością poradników w naszym życiu, w naszych... E, I człowiek czuje się w pewnym momencie zagubiony. Ten stan zagubienia mogłabym tak opisać, że to jest kiedy czujemy z jednej strony za dużo informacji, z drugiej poczucie niezaspokojenia podstawowych potrzeb. I dzisiaj spotykamy w Ewangelii właśnie takich ludzi. To jest grupa ludzi, których Jezus opisuje w taki sposób, są oni owce pozbawieni pasterza. No bo jakie funkcje spełniał pasterz w stosunku do owiec? No właśnie, pasterz w stosunku do owiec miał zaprowadzić je do różnego rodzaju zróżnicowanego pożywienia, które dawało owcom jakąś większą odporność na choroby, no bo jeden typ pożywienia może tego wszystkiego nie dawał, do wody, czyli podstawowe potrzeby, do odpoczynku, który owce by nie miały, bo by ryzykowały swoje bezpieczeństwo, jakby sobie tak odpoczęły, a tutaj wilk, a tutaj ktoś może na nie napaść. Więc taki pasterz nosił ze sobą zawsze jakiś kamień, procę i żeby te różne zwierzęta odstraszać od owiec. No i jeszcze skonstruował jakieś takie zagrody, które pozwalały im tam się odpocząć. No i widać, że nasze podstawowe potrzeby zrównoważonego pożywienia, odpoczynku, snu, no właśnie, i tego, co właściwie to potrzebujemy, tej duchowej strawy, no nie jest to jednak tak jakoś, e, czujemy się w tym bardzo często tym wyzwaniu zaspokojenia tych potrzeb, no jednak nie do końca nam się to często udaje. Jaką radę ma, daje nam dzisiejszy tekst? Chyba postąpić tak, jak właśnie postąpili ci ludzie, zaczynają szukać gorliwie Jezusa, bo czują się tak. Nie jesteśmy w stanie zaspokoić tego wszystkiego jest za dużo, mimo wszystko, tych jakichś wymagań, które dają faryzeusze, tego zagrożenia ze strony Rzymian, życia, które no po prostu ma jakieś... Jak w tym wszystkim się rozpoznać, co jest teraz ważne, jak sobie to wszystko ustawić. Wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach trudne i jak dzisiaj to możemy postąpić, powinniśmy według tego, co dzisiejszy tekst nam mówi. Wydaje mi się, że szukać Jego obecności to jest znaleźć taką przestrzeń, czas w dzisiejszym ciągu dnia, kiedy po prostu powdycham <laughs> powietrze, zastanowię się, czego mi jest tak naprawdę potrzebne, czy wejdę w kontakt ze swoimi potrzebami, emocjami, zatroszczę się o siebie i postaram się odpowiedzieć sobie na pytanie, co mówi do mnie ten wewnętrzny głos, który powinien przyjść do mnie jak przyjaciel, który da mi jakąś wskazówkę, a nie zaowocuje jakąś taką blokadą, poczuciem desperacji, zagubienia. Tak to czytam, tak to widzę. Podziel się ze mną, co ty myślisz. Cześć.